Witam się z wami wszystkimi, a to w kolejnym odcinku Zagrajmy w Caduona i powiem wam, że miałem idealne wręcz wyczucie czasu, żeby skończyć nagrywanie, bo akurat poczta zadzwoniła. <laughs> Ach. Ale zapewne to już będzie ostatni odcinek. Właśnie, ja bym się nie zdziwił, gdyby, gdyby faktycznie to już miałby być ostatni odcinek, już faktycznie. No, ale cztery godziny to przegraliśmy nawet. Może nie jakaś specjalnie długa modyfikacja, ale bardzo fajna. Dobra, i co my tutaj znajdujemy, co? Wiem, że jedną wielką ciemność, dlatego sobie odpalę pochodnie. O kurde. Coż to tutaj jest? A ja wbiłem kolejny poziom. Głupio zrobiłem, że nie zainwestowałem przed wyjściem. Okej, i co tutaj się znajduje? Pułapki, tak? Ale ja, ja się was nie boję. Ja się was nie boję. Dla mnie to nie ma naj, naj, jakiegoś większego problemu, żeby pokonać takiego szkielecika. Ej, dobra, to otwieramy kolejne. Aha. Ło w mordę. Jak to mi zadać jakieś obrażenia? Nie powinieneś być mi w stanie zadać żadnych obrażeń.
Nie ma czego plądrować.
Okej. Okay. Lek ten, dobra, to jest ten lek, tak? Czyli tutaj niby jak nie, nie ma żadnego przejścia. Ale wiecie co, ja bym jeszcze się cofnął, by zobaczyć te ostatni przełącznik. Znaczy pewnie będzie walka tylko z samym szkieletem, ale... Ja jednak chciałbym sprawdzić. Ja czy widziałem, że tutaj jest przełącznik jakiś, żeby sobie potwierać tamte przejścia. Ale chciałbym wszystko pootwierać, wszystko poeksplorować, nie?
A no to ten, a może... Uuu, ale czy tam coś jest? Czyli tam nie ma nic. Dawno mi się nie zginęło w tej modyfikacji, naprawdę. <laughs> Dobra, no to wchodźmy właśnie tą drogą. Niestety pochodnia mi znikła, więcej pochodni... Nie, chyba mam jeszcze jedną pochodnię, co? Mam, dobra, bardzo dobrze. Mam jeszcze jedną pochodnię. Dźwignia działa. Ale otworzyło nam to tylko jedno przejście. Dobra, no to... Trzeba iść z bronią chyba wyciągniętą. O, rany, czyli tutaj była pułapka, czyli tutaj była pułapka, którą trzeba było uważać. Dobra, ale to jeszcze raz. Biegniemy tutaj. F P S-y mi to tutaj strasznie spadają, nie? Czytaj. Pewnie przez te ten.
Nic tu nie ma.
Hmm. Mocno mnie to zastanawia. Aha, to jest jeszcze jeden przełącznik. Dźwignia jest zablokowana, tak? Dźwignia jest zablokowana. Hmm. No trochę nie mam pomysłu. Dobra, mimo wszystko jeszcze raz bym spróbował tutaj się dostać. Nie, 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 nie zamykaj mi. Wszystko mi się tutaj otworzyło. A, ha, ha, ha. Coś mi się wydaje, że jakaś zagadka tutaj jest. <laughs> I właśnie ja nie wiem, o co tutaj chodzi. A czy ja to mogę jakoś przeskoczyć, czy coś w tym stylu? Nie, to mnie po prostu od razu wypycha. Hmm.
A teraz? No niby tutaj była jeszcze jedna dźwignia i coś niby tutaj zrobiliśmy, ale... No nie wiem, może to odblokowało jakoś te dźwignie tutaj, może coś otworzyło więcej? Ja widzę, że raczej nie. Dźwignia jest zablokowana. Dźwignia jest zablokowana. Dobra, przeżyjecie trochę. Muszę jeszcze raz sprawdzić coś. A mam jakąkolwiek pochodnię. Tak myślałem, że może jakiś tutaj przełącznik jest. Ale to nam się otwiera i są wszędzie po prostu te kolce.
Niczego tu nie znajdę.
Hmm, hmm. No nie mam pomysłu po prostu. Tak na dobrą sprawę nie mam pomysłu, co bym musiał zrobić. Dobra, wróćmy się jeszcze. Jeżeli zaraz nie wpadnie mi nic do głowy, to po prostu, to po prostu zrobię cięcie i będę kombinował poza odcinkami. Tutaj jakiś przełącznik jest, nic nie ma, żadnego przełącznika. Hmm. Cokolwiek, gdziekolwiek, coś. No nie widzę, żeby cokolwiek jeszcze tutaj miało być. Może przed wejściem tutaj coś jeszcze jest. Hmm. Też jakoś mi się nie wydaje zbytnio, co? No nie ma tutaj zbytnio nic, żeby to cokolwiek zrobić. Ech. Tutaj żadnego przełącznika nie ma. Tutaj były dwa przełączniki, to ruszyłem. Co to robi?
Hmm. No tutaj nie ma dosłownie nic. Okej. No po prostu, no ni cholera, nie mam najmniejszego pomysłu, o co tutaj może chodzić. Bo niby żadnego przełącznika, nic dodatkowego nie widzę. Tutaj są dwa przełączniki, które są zablokowane. Tędy jak przejdziemy, to nie ma tutaj drogi powrotnej, bo to jest pułapka. Może teraz się to odblokowało. Dźwignia jest zablokowana. Dobra ludziska, ja was po prostu za bardzo zamęczam teraz, więc ja po prostu robię cięcie i pokombinuję poza odcinkami, o co tak właściwie chodzi. Hej, dobra ludziska, jestem po prostu tępy i głupi. Ta przechodnia po prostu, znaczy ta dźwignia raz na jakiś czas otwiera po prostu losowe przejścia. I trzeba po prostu za każdym razem próbować tą dźwignię jakoś ruszyć, no. Które mi teraz otworzyło? Teraz otworzyło mi tą lewą stronę, to ja tej lewej strony nie chcę. Znowu tą lewą stronę. No ileż razy mam się prosić, co? Ha. Dźwignia jest zablokowana, nie wiem, może jak to poklikam, to może jakoś się to naprawi. Teraz? O właśnie, o właśnie, to to mamy jedno z kilku przejść, no to próbujemy teraz tym się dostać. Ach. Okej, czyli kolejna pułapka. Hmm. Teraz się otworzyło to. Ha, bo chyba muszę po prostu za każdym razem te dwa tutaj klikać. Dźwignia jest zablokowana. Dźwignia będzie, znaczy jest zablokowana. I teraz powinien mi otworzyć jakiś randomowy ten, tak? Otworzyło mi znowu to samo. Czyli tamto mi zamknęło, teraz mi to otworzyło. Czyli domyślnie jest po prostu tam. Mhm. No to sprytnie jest, naprawdę bardzo sprytnie. No cholera jasna, znowu mi otworzyło to samo. Aj, taki niefart po prostu mam, co? Taki niefart youtubera. <laughs> No, żeż w mordę kopany. Czy otworzą mi się te dwa przejścia, których jeszcze nie byłem? Ja, ja się pytam. Znowu te przejście, nie? <laughs> Czy może coś specjalnego muszę zrobić, żeby te pozostałe dwa się otworzyły? Nie, nie działa. A mi się wydaje, że coś nie działa. Dobra, spróbujmy to do góry nogami zrobić. Może to jakoś działa na jakąś konsekwencję. Nie. No cholera jasna. I znowu to się otworzyło. No nie wiem. Czy po prostu mam taki niefart, czy co? No ni cholera tutaj nie zdążę. Tutaj przejścia nie ma. No tam też nie ma, bo tylko od razu się przejdziemy dalej i od razu nas, nas ten. Dobra. I teraz znowu jeszcze raz próbujemy. Hmm, bo to jakoś muszą być te... Te dwa. Albo na dół, albo tutaj. Ale coś mi się wydaje, że ta dolna. I znowu mi się otworzyło ta boczna. No ja się po prostu ludziska załamię, no. Ja się ludziska po prostu załamię. I znowu to jakaś z boku mi się otworzyła. Poczekajcie, spróbuję jeszcze raz. Może tutaj gdzieś jest na początku jakaś dźwignia. No ni cholera się nam nie uda. Dobra, jak już zrobiłem cięcie w tym odcinku, to zrobię jeszcze raz. Pokombinuję dłużej. To trochę dziwne, ludziska, bo jak kliknie się tą stronę i uruchomi się przełącznik, to się otwiera jedno z tych dwóch, nie? Jeżeli się kliknie tą, to się włącza jedno z tych dwóch. Ale jeżeli się kliknie tą i tą, albo tą i tą, a potem przełącznik, to zawsze się pootwierają, pootwierają tutaj po bokach, a czy po prawej stronie. Za cholerę tego nie rozumiem, ale miejmy nadzieję, że to jest już właściwe przejście. I chyba nawet to jest już właściwe przejście. O, ale F P S-y tutaj lubią spadać, co?
Dobra, czyli tu już jest definitywnie to, co ja de facto szukałem, ale co my tutaj znajdziemy? Jakiegoś szkieleta maga.
Na, wen haben wir denn hier?
Amos. Ich hätte nicht gedacht, dich wiederzutreffen. Das Schicksal hat uns wohl zusammengeführt. Und nun erhältst du deine gerechte Strafe.
Du kleiner Wicht, willst du mich töten? Habe ich eigentlich schon erwähnt, wie schön es sich anfühlte, deinem kleinen Freund die Birne einzuschlagen? Du hättest sein Gesicht sehen sollen, als ich ihm das Schwert zwischen die Rippen stieß. Er schrie jämmerlich, so wie ein plärrendes Kind.
Du bist wirklich das Allerletzte. Dein Mord an Markona wurde von vielen Leuten gesehen. Du wirst nun in ganz Caduon gesucht.
Ach, Caduon interessiert mich nicht. Das Reich hat derzeit ganz andere Probleme. Mich wird niemand suchen. Und wen bitteschön interessiert das Leben eines kleinen, unwichtigen Gefangenen? In Aridonia konnte man als Söldner doch sowieso machen, was man wollte. Besonders ich. <laughs>
Warum besonders du?
Ich stand schon lange in der Gunst von Galor. Um ihn musste ich mir keine Sorgen machen.
Du standest in Galos Gunst?
Er drehte des Öfteren krumme Geschäfte und hat schon das eine oder andere Mal dem Statthalter Steuern unterschlagen. Mir ist es natürlich nicht entgangen. Deshalb haben wir eine Abmachung getroffen. Er lässt mich tun und lassen, was ich will, dafür halte ich meinen Mund. Das war natürlich eine Abmachung, die nicht unbedingt zu seinem Vorteil war. Doch wegen dir und deinem Scheißfreund Markona wurde ich von Iltor in die Mine versetzt.
Was machst du hier unten?
Das geht dich zwar eigentlich einen feuchten Dreck an, aber da du sowieso bald sterben wirst, kannst du es gerne wissen. Das ist der Sarg eines berühmten Feldherrn. Und dieser Sarg enthält Schätze, die du niemals zu Gesicht bekommen wirst. <laughs>
Oh nein, du irrst dich. Du wirst diesen Schatz niemals zu Gesicht bekommen und ich werde nun den Tod meines Freundes rächen.
Dann komm doch her, Bürschchen.
Auf diesen Moment warte ich schon lange.
Walka! <laughs> Pięknie. Hmm. Widzisz, że, da, że dasz mi radę. O właśnie. W dodatku upada, ale te, ten powalający cios jest naprawdę świetny.
Pokaż mu!
Kto to tutaj był? Topór Amusa. Złotokusza, to, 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 roślina skrót bagiennego ziela i jakiś pierścień. Cóż to za pierścień? Premia many, chyba to był do premii many, co? I co dalej? Coś tutaj jest? Nic tutaj nie ma, tak? A, a, premia to, światło. Dawaj światełko. I o co tutaj chodzi? Co ja powinienem teraz zrobić? Czy ja powinienem się całkowicie cofać? Czy powinienem gdzieś wrócić? Bo niby zabijam Amusa. Składniki. Droga ku wolności. Spotkałem Amusa w świątyni. Najlepszy czas na... To najlepszy czas na zemstę. Aha, tutaj jesteś magu. Dobra, to gadamy z magiem.
Was machst du für Sachen, junger Mann? Beinahe hätte er dich auch noch getötet. So kurz vor deinem Ziel.
Was machst du hier? Und woher wusstest du, dass ich in Gefahr bin?
Dein Amulett des Boten hat die Fähigkeit eines magischen Warnrufes, so wie es jedes Amulett einmalig kann. Ich habe ihn gespürt, da ich mich gerade in der Nähe aufhielt. Dein Glück.
Vielen Dank, doch ich konnte nicht anders. Er musste für seine Taten bezahlen.
Ich verstehe dich. Doch uns stehen möglicherweise noch schlimmere Zeiten bevor. Ich hoffe, es ist noch nicht zu spät. Wenn du den Weg hier herausfindest, dann begib dich zur nächsten Stadt, Goria. Ich werde dort auf dich warten. Dann werde ich dir mehr darüber sagen können, was hier vor sich geht. Hier hast du eine Karte. Sie wird dir den Weg zeigen. Wir werden uns wiedersehen.
A, i to jest już koniec modyfikacji. No, powiem wam, że jest naprawdę dobra i mi się bardzo, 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 bardzo podoba. Mam nadzieję, że wam także się spodobała modyfikacja i, i że w nią zagraliście, nie? Ale filmiki intro i outro robią wrażenie, nie? <laughs> Dobra, no ja przez całą serię zachwalałem modyfikację, więc chyba nie będę robił takiego podsumowania, bo moje zdanie znacie, jednak modyfikacja nie będzie jedna z top u mnie, ale będzie wysoko. Dobra, to byłoby na tyle z mojej strony, więc do zobaczenia ludzie i widzimy się w następnych seriach z modyfikacji do Gothica.